Recaro Salia, fotelik i-size'owy, obrotowy, fotelik, w którym możemy przewozić dziecko tyłem do kierunku jazdy aż do trzech i pół do czterech lat. Według iSize'a jest to wzrost sto pięć centymetrów. Fotelik ma bardzo, bardzo, e, fajnie realizowaną regulację wysokości, e, zagłówka. Zagłówek zapewnia potrójną ochronę głowy. Zagłówek, zewnętrzna struktura fotelika oraz otwierany absorber, absorber energii. Fotelik jest bardzo głęboki, przez co zapewnia dużą, duże bezpieczeństwo i, i, i duży komfort dziecka, które, które siedzi głęboko opatulone przez te, przez te struktury. Patentem Recaro jest system Hero, który integruje zagłówek, pięciopunktowe pasy oraz ochraniacze barkowe tych pasów, co podnosi bezpieczeństwo dziecka, ale zapewnia również większy komfort. Podnosi bezpieczeństwo, ponieważ nie ma możliwości, żeby ochraniacze pasów się zsunęły, żebyśmy te pasy skręcili. A jeżeli chodzi o komfort, system Hero chroni, chroni szyję i ramiona dziecka przed kontaktem z, z, z krawędzią, z krawędzią pasa. Zintegrowany panel wskaźników, e, odpowiedzialnych za informujących o prawidłowym działaniu systemów bezpieczeństwa jest umieszczony w miejscu dostępnym i widocznym, e, dla rodziców. Także wystarczy jeden rzut oka, żeby zobaczyć, czy prawy, lewy izofix są, są prawidłowo zapięte, czy noga podporowa jest prawidłowo, e, prawidłowo, e, wyregulowana oraz czy fotelik został zablokowany w pozycji do jazdy przodem bądź tyłem. E, fotelik jest, e, przeznaczony dla dzieci od czterdziestu do stu pięciu centymetrów, e, wzrostu. I tutaj, e, dla tych mniejszych dzieci w zestawie w foteliku jest specjalna wkładka redukująca, wkładka modułowa, którą wraz z tym, z procesem rośnięcia dziecka możemy, możemy regulować, zwiększając przestrzeń, przestrzeń wewnątrz, e, fotelika Recaro Salia.